Hej kochani, witam Was serdecznie na kanale Szydełkuj z Joanną. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać kolejny mały projekt. Tym razem będzie to świeczka na choinkę. Jest to bardzo szybki projekt, zrobimy ten wzór w mniej niż godzinę tak naprawdę i mierzy ona około 16 cm, oczywiście w moim wykonaniu. Ja używam szydełka 1,5 mm i kordonka w rozmiarze 10. Tak więc zaczynajmy. Naszą robótkę zaczynamy od pętelki, a następnie 20 oczek łańcuszka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 i 20. Oczko ścisłe w naszym pierwszym oczku, tak aby powstało nam kółeczko. Jeszcze sobie zaciągnę nitkę. I teraz zaczynamy rundę pierwszą, a w zasadzie jedyną. Od trzech oczek łańcuszka na pierwszy słupek, a następnie w nasze kółeczko zrobimy jeszcze 46 słupków. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, no i tak do 46. Czyli ogólnie w naszym kółeczku, włącznie z trzema oczkami łańcuszka, będziemy mieć 47 słupków. I na końcu wbijemy się oczkiem ścisłym na górze naszego tutaj pierwszego słupka, czyli w trzecim oczku łańcuszka. Zaczynamy teraz następną część. Tutaj już będą rzędy. Zaczynamy od trzech oczek łańcuszka jako pierwszy słupek. Tu oczywiście wydawałoby się, że mamy tego za dużo, ale nie przejmujcie się tym. Dalsza część robótki powinna to wszystko ładnie wyprostować. Jeżeli nie, to żelazko też da radę. Tak więc mamy trzy oczka łańcuszka na pierwszy słupek i teraz po jednym słupku w kolejnych 9.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i 9. Czyli mamy 10 słupków pod rząd. I tak jak wspomniałam, będziemy pracować w rzędach, tak więc zaczynamy od trzech oczek łańcuszka w górę, odwracamy naszą robótkę i po jednym słupku w kolejnych 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i 9. Czyli znów 10 słupków. I następny rząd, 3 oczka łańcuszka w górę. Odwracamy naszą robótkę i znów po jednym słupku w kolejnych 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i w trzecim oczku słupka z poprzedniej rundy 9, czyli znów 10 słupków. Mamy 3 rzędy i dodamy jeszcze poza kamerą kolejne 5, tak aby było 8 ogólnie. I ja wrócę, pokażę co dalej. Po naszym ósmym rzędzie <clears throat> zaczniemy sobie od oczka w górę, następnie odwracamy naszą robótkę i zaczniemy przechodzić oczkiem ścisłym przez pierwsze 5 słupków. 1, 2, 3, 4 i 5. Zaczynamy teraz dokładnie właśnie od piątego słupka i robimy 12 oczek łańcuszka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 i 12. Oczko ścisłe w naszym szóstym słupku, a następnie Oczko w górę, odwracamy naszą robótkę i w naszym łuku, kółeczku z 12 oczek zaczynamy od dwóch półsłupków. 1 i 2. Dwóch podwójnie nawijanych półsłupków. 1 i 2. Następnie mamy dwa słupki. 1 i 2. 3 podwójnie nawijane słupki. 1, 2 i 3, a następnie 3 potrójnie nawijane słupki. Czyli 1, 2 i 3. Teraz 4 oczka łańcuszka. Oczko ścisłe w naszym czwartym oczku od szydełka, co nam da pikotkę. I znów 3 potrójnie nawijane słupki. 1, 2, 3. 3 podwójnie nawijane słupki. 1, 2 i 3. 2 słupki. 2 podwójnie nawijane półsłupki i 2 półsłupki. 1 i 2. Następnie możemy zrobić sobie oczko ścisłe jeszcze w miejscu, gdzie mieliśmy oczko ścisłe. I to będzie na tyle. Tu za chwileczkę można zakończyć i obciąć nitkę. I to jest nasza górna część, czyli płomyczek.
A za chwileczkę wrócę i pokażę, jak zrobić tą dolną część. No i zaczynamy dolną część. Możecie się teraz zastanawiać, ponieważ górę mamy na właściwej stronie, a nasze pierwsze kółeczko mamy na naszej lewej stronie. Niestety tak to wyszło. Zaczynamy tam, gdzie jest płomień na prawej, a kółeczko na lewej. Po naszym 10. słupku wbijamy się zaraz w 11, czyli w słupek obok. Przeciągamy nitkę i zrobimy sobie od razu półsłupek w naszym słupku. Następnie 5 oczek łańcuszka. Ominiemy kolejne 3 słupki, 1, 2, 3 i półsłupek w czwartym. I znów 5 oczek łańcuszka. Ominiemy sobie kolejne 3 i półsłupek w czwartym. 5 oczek. Ominiemy kolejne 3 półsłupek w czwartym. 5 oczek łańcuszka. Ominiemy kolejne 3 półsłupek w czwartym. I znów 1, 2, 3, 4, 5. Omijamy 1, 2, 3 półsłupek w czwartym. Tylko musimy sobie odpowiednie oczko znaleźć. I znów 5 oczek. Omijamy następne 3 półsłupek w czwartym. 5 oczek. Omijamy kolejne 3 półsłupek w czwartym. 1, 2, 3, 4, 5. I tak w zasadzie będziemy powtarzać aż do naszego ostatniego słupka. Czyli jeszcze raz. 1, 2, 3, 4, 5. Omijamy następne 3 i półsłupek w ostatnim. Czyli na ten moment mamy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 łuków z 5 oczek łańcuszka. I zaczynamy od oczka w górę. Następnie oczkiem ścisłym przejdziemy przez pierwsze oczko łańcuszka.
Oczko ścisłe bezpośrednio w naszą poprzeczkę. 3 oczka jako pierwszy słupek i następnie w ten sam łuk, w te same 5 oczek łańcuszka robimy dodatkowe 2 słupki. 1 i 2. 3 oczka łańcuszka i kolejne 3 słupki. 1, 2 i 3. Od razu przechodzimy do kolejnej poprzeczki i powtarzamy. 3 słupki. 1, 2 i 3. 3 oczka łańcuszka i kolejne 3 słupki. 1, 2. Czekajcie, muszę sobie naciągnąć nitkę tutaj. 1, 2 i 3. I dokładnie to samo w każdym następnym łuku z 5 oczek łańcuszka, czyli 3 słupki, 3 oczka i kolejne 3 słupki. Tak więc jak na razie mamy 3 grupy, no i powtarzamy jeszcze w naszych kolejnych 6. No i teraz zaczynamy drugi rząd w zasadzie i to już nasz ostatni. Od oczka w górę, następnie musimy sobie przejść oczkami ścisłymi aż do naszej poprzeczki z 3 oczek łańcuszka. Jesteśmy. I teraz zaczynamy od 3 oczek na pierwszy słupek. Następnie robimy kolejne 2 słupki. Zamiast 3 oczek łańcuszka zrobimy sobie 4 i oczko ścisłe w trzecim oczku, czyli to pierwsze oczko nam zostaje. Następnie dodamy jeszcze jedno oczko i kolejne 3 słupki, czyli taki rozciągnięty pikotek mamy. Można powiedzieć, że pikotek na poprzeczce. Przechodzimy do kolejnej poprzeczki z 3 oczek łańcuszka i robimy dokładnie to samo, czyli 3 słupki. 1, 2 i 3. 4 oczka łańcuszka, oczko ścisłe w trzecim oczku od szydełka, jeszcze jedno oczko łańcuszka i kolejne 3 słupki. 1, 2 i 3. I znów w kolejnej poprzeczce z trzech oczek łańcuszka to samo. 3 słupki. Następnie 4 oczka łańcuszka, oczko ścisłe w trzecim oczku od szydełka, oczko łańcuszka i następne 3 słupki. 1, 2 i 3. Tak więc znów mamy 3 powtórzenia. Jeszcze musimy powtórzyć sześciokrotnie, no i cały nasz projekt oczywiście będzie skończony. Na końcu pochowamy wszystkie niepotrzebne, niewystające nitki i ozdoba gotowa. Możemy przeprasować, możemy zablokować, to już tylko i wyłącznie zależy od Was. Tak więc dziękuję, żeście zostali ze mną do końca tego filmiku. Jak cały projekt oczywiście wygląda, już macie na początku filmiku na zdjęciu. Tak więc ja sobie dokończę już poza kamerą. Życzę miłego dnia i do następnego.